Miałem wstać o siódmej, jest dziewiąta, zaczynamy odcinek. Witajcie, Ancymon, jestem Mati, a dziś porozmawiamy sobie o Marcinie Najmanie. Ja wiem, nie każdy z Was interesuje się sportem, choć oczywiście zachęcam do jakiegokolwiek, pamiętajcie, ruch to zdrowie. No, chyba że mówimy o sporcie Marcina Najmana, to wtedy pośmiewisko i żenada. Ale są sytuacje, które nie tylko warto nagłośnić, nie tylko warto o nich porozmawiać, nie tylko warto skomentować, ale również warto zapamiętać. Bo na drugi taki poziom żenady przyjdzie nam czekać jeszcze bardzo, <laughs> bardzo długo. Niektórzy widzieli, niektórzy coś tam słyszeli, inni jeszcze nie wiedzą. Marcin Najman to osoba, która mniej więcej od dwa tysiące dziewiątego roku, czyli od słynnej walki z Mariuszem Pudzianowskim, stała się pośmiewiskiem polskiego sportu i nie tylko polskich sportów walki, ogólnie pośmiewiskiem sportu. Marcin Najman stał się osobą, którą będzie się straszyć każdego człowieka, który będzie wkraczał w świat sportu. Marcin Najman stał się również osobą, o której wymyślono już legendarny tekst. Cały świat sportu stanął. Tylko Marcin Najman leży. Jeśli ktoś dotąd nie zderzył się z postacią Marcina Najmana, to po tym wstępie już powinien wiedzieć, z czym mamy do czynienia. Marcin Najman poza brakiem umiejętności, które tłumaczy dwudziestoletnim doświadczeniem, nie, nie pomyliłem się, brak umiejętności tłumaczy dwudziestoletnim doświadczeniem, znany jest również ze swojego trash talku, który, jak już możecie się domyślić na ten moment, nigdy nie ma odzwierciedlenia w walce. Przed walką z najsilniejszym człowiekiem na ziemi powiedział:
Legendarny trener Cus D'Amato, pierwszy trener Mike'a Tysona, stwierdził, że każdy zawodnik ważący powyżej dziewięćdziesięciu kilogramów jest w stanie znokautować każdego innego i, i to się potwierdza w praktyce. Jak trafię Pudzianowskiego, to
Do Tysona to ci jeszcze dużo brakuje.
widzicie, no i to jest właśnie ta jego bezczelność, jego zadufanie w sobie, jego brak pokory. On mnie zarzuca brak pokory.
Jak mistrzem świata w boksie będziesz jak Tyson, wtedy pogadamy.
Na razie to pogadamy jedenastego grudnia i co wtedy zobaczymy, co będziesz miał do powiedzenia. I mam nadzieję, że tak jak dzisiaj nie spóźnisz się, bo dzisiaj parę minut widzę było poślizgu. W ringu nie będę czekał.
I walka trwała dosłownie czterdzieści sześć sekund po tym, jak uciekał przed wściekłym Mariuszem Pudzianowskim po całym ringu. Rok później, po przegranej z Przemysławem Saletą, w której został zaduszony przedramieniem, powiedział:
Marcin, powiedziałeś, że jeżeli przegrasz, to kończysz y, karierę. Co teraz?
Nie czuję się przegrany. Czuję, że po prostu zabrakło kropki na D. Zwycięzcą na pewno jestem ja i jest chłopak, któremu pomogłem, pomogę, któremu przeleję pieniądze za tą walkę. I to on jest zwycięzcą jedynym.
Zapomniałem, poza trash talkiem przed walką, Marcin Najman znany jest również z tego, że wykonuje ten trash talk po walce. On nigdy nie kończy kariery, mimo że każda walka jest tą ostatnią od ostatnich dziesięciu lat i on nie czuje się nigdy przegrany. No to Marcinie Najmanie, ja nie czuję, że mi wypadają włosy. Nie czuję tego. Natomiast po walce z Hardcore'em Coxem powiedział:
Marcin, co nie zagrało?
No cóż, na, na gorąco nie chcę, nie chcę tego oceniać. Bardzo szkoda, no ale to już do trzech razy sztuka, jak się mówi. Nie wyszło, więc to już jeśli chodzi o zawodniczą moją karierę, koniec.
Jeśli chodzi o M M A, była to trzecia, ostatnia walka przed pięcioma kolejnymi, które również były ostatnimi. Reszty wywiadów z kolejnych walk już po prostu nie muszę wam pokazywać, bo każdy wygląda tak samo. Jest tym, który wygra, na pewno pokona swojego przeciwnika i ktoś, nie on, nie ma pokory. A następnie coś nie zagrało, nie czuje się przegrany i oczywiście całą garzę przejął na szczytny cel. To, co wydarzyło się kilka dni temu, przeszło najśmielsze oczekiwania wszystkich ludzi, którzy choć odrobinę interesują się sportem. Marcin Najman, który miał zakontraktowaną walkę bokserską z Donem Kasjo, obalił swojego przeciwnika, a w momencie, gdy sędzia podniósł walkę, kopnął go. Mati, no ale jak to obalenie i kopnięcie w boksie? Dobra, bo ja tej walki nie mogę wam pokazać, więc tu jest Marcin Najman, tu jest Don Kasjo, no i oni sobie walczą, tutaj jakiś jeden cios, drugi cios i nagle tak. No i sędzia podnosi walkę, prowadzi, prowadzi Marcina Najmana do, do, do swojego narożnika. No i tutaj, tutaj znowu zaczyna się runda. No i on go kopie. I sędzia przerywa walkę. I później w ringu dzieje się mniej więcej coś takiego. Mati, ale czemu on to zrobił? Odpowiadając humorystycznie, nie wiem, zapytajcie Marcina. Odpowiadając humorystycznie w drugiej wersji, Marcin Najman chciał w końcu wyjść z ringu nie odklepując. Odpowiadając realnie, Marcin Najman w swoim wieku, który już nie wie co mówi i co robi, bał się, że dostanie wpierdol i zrobił wszystko, żeby zostać zdyskwalifikowanym, żeby jak najszybciej wyjść z ringu i dostać swoją wypłatę. Co jest w sumie śmieszne, ponieważ czytając oświadczenie Fame'u, można było się pożegnać z oktagonem inaczej, ale Marcin Najman postanowił zrobić to w najgorszym stylu, jaki można sobie wyobrazić. Nie dajcie się przekonać, że pana Najmana poniosły nerwy. Pięściarz nie sprowadza do parteru w walce bokserskiej, jeśli nie ma tego w planach. Tu nie zadziałał żaden instynkt, to była walka, to była zwykła ucieczka z walki. Tak jak Marcin Najman zapowiedział, to była jego ostatnia walka na Fame M M A. Na pewno. Dodatkowo niego, jak i jego trenera, który zaatakował Kasjusza, zostaną wyciągnięte konsekwencje. Niedługo wydamy stosowne oświadczenie. Przepraszamy was i przepraszamy Kasjusza za to, co się przed chwilą wydarzyło w klatce. Marcin nie tylko nie otrzyma kary za swoją walkę, ale również dostanie karę za swoje zachowanie. Zachowanie, które można było obstawiać na stronie z zakładami. I kurs na to, że Marcin wyprowadzi kopnięcie w walce bokserskiej, wynosił cztery do zera. Czy Marcin Najman postawił na ten kurs dużo pieniędzy i ustawił walkę jeszcze zanim wyszedł do oktagonu? Sami ocencie. Marcin Najman od razu po walce, jak zwykły tchórz, korzystając z zamieszania, uciekł do swojej szatni, a później wsiadł do samochodu i pojechał w sinu dal. Marcinku, spokojnie, nie musiałeś tak szybko uciekać. Twój trener wykręcił Kasjuszowi nogę, tak że ten obecnie mają w gipsie. Myślę, że Kasjo by cię nie dogonił. Ale żarty na bok. Po pierwsze, moja reakcja.
Najman obalił Kasjusza. Najman obalił Kasjusza. A to jest walka bokserska. Najman obalił, Najman obalił Kasjusza i go uderzał. Hammerfisty, a to jest walka bokserska. Najman. Dyskwalifikacja Najmana. Awantura, o kur... A jaka była najprawdopodobniej reakcja większości ludzi, którzy oglądali tą walkę?
Pomyliły mu się sporty! Marcin Najman zapomniał, że to nie jest M M A, tylko boks! Co tu się wydarzyło? Marcin Najman! Co ci się pojebało? Co z tobą jest nie tak, człowieku? To jest M M A! Wróć, to nie
Po drugie natomiast, szczerze nie wiem, co siedzi w głowie Marcina Najmana. Wielokrotnie mogliśmy obserwować jego popisy braku umiejętności myślenia i braku umiejętności sportowych. Nie wiem, czy to wszystko wynika z tego, że on boi się przemijania, albo tego, że pojawili się po prostu lepsi, ale brak szacunku, jaki okazał względem swojego zawodnika, względem tego sportu, względem federacji i względem wszystkich widzów, którzy czekali na tą walkę, wykupili dostęp do tej walki, sprawia, że mam nadzieję, mam taką szczerą nadzieję, że już nikt nigdy, żaden, żadna organizacja, żaden, żaden człowiek, który będzie przeprowadzał wywiad, żadna osoba ze świata sportu nie będzie już traktowała Marcina Najmana poważnie i nikt nie będzie chciał mieć z nim już styczności. To po pierwsze, a po drugie mam nadzieję, że już nikt nie będzie traktował go jako sportowca. Już ja wiem, że nie traktowali, ale w tym momencie zrobił wszystko, żeby, żeby już nikt tego nie robił. Także to chyba tyle. No, może prawie tyle, ponieważ w internecie pojawiło się nagranie, w którym Marcin Najman tłumaczy swoje zachowanie. Przejdźmy do oglądania.
Było wiadome, że Don Kasjo nie zgodzi się na M M A.
Było wiadome i na te zasady się zgodziłeś, Marcin. <laughs> Ja nie wiem, czy może ktoś powiedzieć Marcinowi Najmanowi, że on ma już czterdzieści jeden lat, a nie czternaście? Ja wiem, czasem kolejność się może pomylić, ale wiek to nie są k***a płatki z mlekiem. Najpierw płatki, później mleko. Najpierw czwórka, później jedynka.
Kurwił tych wszystkich, bo prosili go i włodarze, i ja mówiłem, że też bardzo fajnie, jak będzie w M M A. I wszyscy chcieli tej walki w formule M M A.
Nie było tak. Kasjo od samego początku Fame M M A powiedział, że będzie występował jako pięściarz i tylko pięściarz. Wszyscy poznali go od tej strony, włodarze zgodzili się, że będzie występował jako pięściarz, dawali mu tylko pięściarskie walki i jedyną osobą, której przeszkadzało to, że nie chce walczyć szerzej, byłeś ty, Marcinie.
Natomiast no wołami nie szło go zaciągnąć do tej walki, więc mówię, okej, dobra.
Tak samo jak ciebie do myślenia, ale okej, dobra.
Ja chciałem wam tylko pokazać prosty test, że jeżeli by wszyscy się zgodzili, to ja w dziesięć sekund, gdybyśmy ruszyli na siebie, miałbym go albo w dosiadzie, albo w bocznej, albo w gardzie.
Uj dupa i kamieni kupa. Dorosły chłop Wychodzi do bokserskiej walki i obala swojego przeciwnika, ponieważ on potrafi. Dobrze, Marcinku, idź na poligon, umów się z jakimś żołnierzem na bitkę i w momencie, gdy on wyciągnie broń palną, nie miej żalu. On ma i potrafi.
Pokazałbym wam, że ten człowiek naprawdę niewiele potrafi, jeśli chodzi o przekrojowe sporty walki.
Nie wiem, czy zacząć się śmiać, czy płakać. Takie teksty mogłyby paść, gdyby Kasjusz mówił, że jest mistrzem wszechstylowej walki, albo gdyby to po prostu była jakaś tam walka pod blokiem. Kasjusz od pierwszej walki ciągle podkreśla, że może się bić z każdym w boksie. Tylko w boksie. Ja nie wiem, może Marcin po prostu nie dosłyszy i do niego trzeba bardzo głośno. Tylko w boksie, Marcin!
Ale doszło do tego, że gdy wstałem, ociągał się dość długo, dopiero po jakimś czasie wstał.
Idziesz po ulicy, ktoś daje ci dwieście złotych i zaczyna spierdalać. Masz prawo być zaskoczony i zdezorientowany sytuacją. Tak samo mógł być zdezorientowany Kasjo, który był święcie przekonany, że wychodzi do ringu, żeby stoczyć walkę bokserską. Wiesz, Marcin, taką na zasadach bokserskich.
No ale on wygaduje takie bzdury, gada takie głupoty.
Powiedział Marcin Najman.
Ci ochroniarze potraktowali go jak zwykłego szmatławca, no.
Po pierwsze, to twój trener wykręcił nogę Kasjuszowi, gdy trzech ochroniarzy trzymało Kasjusza. Po drugie, podziękuj im, ponieważ gdyby nie ci ochroniarze, nie uśmiechałbyś się tak w tym samochodzie. Po trzecie, ty chyba serio nie zdajesz sobie sprawy, jakie ty masz szczęście, że sędzia zdyskwalifikował cię i że dalszej walki nie było.
No sponiewierali, zdusili, no, no potraktowali go jak żenadę, jak największą żenadę.
Marcin tutaj w roli eksperta z doświadczenia największej żenady może się celnie wypowiadać.
No i te, temu się w sumie dziwić nie można, no bo poziom jego intelektu jest wprost proporcjonalny do jego odwagi.
O kur... Czy my żyjemy w jakiejś symulacji? Mamy przed oczyma jednego z większych, jeśli nie największego tchórza w polskim sporcie, który w momencie, gdy Kasjusz przeprowadza wywiad w oktagonie, on po cichu ucieka do szatni, żeby później uciec jak najszybciej z tego całego obiektu. I on mówi o odwadze i intelekcie. O chuj tu chodzi?
Stałem dosłownie półtora metra od niego. Zaczął znowu wygadywać bzdury, więc obróciłem się do niego i mówię, no to chodź. No i co zrobił Don Kasjo? Dalej wygadywał
Ale że przed walką, czy po walce? A no tak, bo jak już sędzia zdyskwalifikował Marcina Najmana, to ten zaczął krzyczeć do Kasjusza, że on go może zniszczyć, że on go może pobić i że walkę by wygrał. Po tym jak już został zdyskwalifikowany. Tak, zamiast zrobić to dosłownie dziesięć sekund wcześniej przed dyskwalifikacją, do której sam doprowadził, zrobił to zaraz po tej dyskwalifikacji Bo przecież on, on by dał mu radę. Śmieszna sprawa, ponieważ na konferencji z Mariuszem Pudzianowskim dziesięć lat temu powiedział:
Nie boisz się walki w parterze?
Wiesz, no tylko głupi się nie boi. No jest to, jest to człowiek najsilniejszy na świecie i każdy, kto ma choć trochę oleju w głowie, pewnie jakieś obawy by miał. Natomiast y, y, ludzi odważnych od tchórzy odróżnia się czynami, a nie tym, co czują.
A teraz wydarzyło się to. Panie Marcinie, żeby nie kończyć w złości tak tego wywiadu, proszę bardzo, mandarynka dla pana. Niech pan spróbuje, zobaczy, jak to jest. No i nie można było tak od razu. W tym wszystkim tak na poważnie, najbardziej szkoda mi pana Andrzeja Gołoty, który ciągle występuje na zdjęciach Marcina Najmana, który chwali się znajomością i przyjaźnią właśnie z mistrzem. Dziękuję wszystkim patronom oraz osobom wspierającym, które ten film zobaczyły wcześniej. Tu macie Instagrama, na którym informuję wszystkie rzeczy związane z YouTube'em oraz wstawiam zdjęcie ze swojego analoga. Myślę, że są całkiem fajne, więc warto odwiedzić. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye. Nie dla psa, dla pana to!